Witam Was na kanale Black Hearts i jest już po dniu matki, dlatego robię ten filmik tak późno, żeby nikt nie ściągnął tego, co ja zrobiłam. Dobra, to pokażę Wam prezenty mojej i mojego brata dla mamy. Ode mnie. Tutaj z tyłu jest taka wielka doniczka, tulipan, takie coś, coś takiego. Kolejny tulipan, tutaj hop, hop, widzicie? Potem tutaj jest takie, to jest woda taka, no i na dnie znajduje się to, no i wrzucono tam kamień, tak. O, tutaj jest, no to co widać, Czy, a widać co? Wazon z kwiatami. I tutaj źdźbło. Tutaj są kleksy. Tu, tu, tu i tu kolejny serduszko. Tutaj kwiat. Tu jakaś jarzębina, kawa i orzech taki. Tutaj serce tak kredkami świecowymi i o tak. O, i wierszyk. Zawsze byłaś do wyrzeczeń gotowa. Ty mnie uczyłaś wszystkiego od nowa. Żadne dziś słowa nie oddadzą tego, jak cię kocham z serca całego. To był prezent ode mnie. Podobał prezent ode mnie. Um, a teraz prezent od mojego brata. Prezent od mojego brata to taki bukiecik, bo robili w przedszkolu, bo on jeszcze chodzi do przedszkola. Ja już wracam i prawie kończymy. Mm, jeszcze można mamie dać różę, storczyk, no kwiat jaki lubi. A propos, moja róża ma pąk. Pokażę Wam. Tak wygląda pąk. Storczyk mojej mamy też ma pąki. Jest u mnie w pokoju. No i na kanale Neon Rośliny robię aktualizację storczyk i jego pąki. E, oraz mam ja swojego storczyka, który jeszcze do końca nie rozkwitł. Nie wiem, jak go pokazać. Dobrze widać? Chyba tak. Tak wygląda. Oraz co zrobiłam z bratem dzisiaj jeszcze pokażę. Co ja sama zrobiłam. Takie, taka ozdoba do mojego pokoju. Może o, w lepszym świetle stanę. Taka rybka. O, tutaj fajnie te bąbelki powietrza. I oczy tak migają. Oko jest srebrne. To jest piach. Piach.
No i to jest ogólnie ozdoba do mojego pokoju. Wchodźcie na Facebooku na grupę do tego kanału, czyli Elfy Nelci. Dlaczego Elfy Nelci? Po co smutno? Po co poważnie? Przecież życie jest, żeby żyć. No tak. Żegnam. Pa, pa.